Hejka, witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzimy z takim dwudniowym vlogiem. O, <laughs> dwudniowym vlogiem. Dzisiaj wam pokażę już taki mój dzień od 15, bo właśnie za 3 minuty wlatuje nowy filmik na mój kanał. Jestem taka ucieszona, bo wczoraj go montowałam późno. Moja siostrzyczka zrobiła mi taką piękną miniaturkę i jeszcze dzisiaj zmontowałam kolejny filmik, który pojawi się też. Jeszcze nie wiem kiedy, ale się pojawi. No i ja zaraz jadę do mojej siostry do pracy, bo się jutro spotykam z nią, a jutro już wracam do domu. <laughs> Nie chcę stąd wracać, ale muszę, bo szkoła się zaczyna, wiem. No, szkoła się zaczyna. No, ale będzie mi trochę smutno bez siostrzyczki, no ale nie chcę o tym myśleć, chcę jeszcze dzisiaj z nią cały dzień spędzić i jedziemy na jakąś tam wyprzedaż, bo jest dzisiaj wyprzedaż takiej marki Tiger of Sweden. Może ktoś zna, może nie znacie, ja tą firmę znam. No i zobaczymy, może coś się uda kupić. Moja mama też ją lubi i może coś tam się uda mojej mamie kupić. No, a ja się zbieram, bo moja siostra kończy o 16, a teraz już jest zaraz za 3 minuty 15. Tego ja się zbieram i jadę do niej i później pojedziemy jeszcze sobie na takie szejki, które byłam ostatnio też na nich tydzień temu i było takie dobre i chcę jeszcze raz tego spróbować przed moim wyjazdem. Ja, kochani, cały czas teraz noszę, 2 dni temu kupiłam sobie tą torebeczkę z Dejbirgen et Mikkelsen i ja ją cały czas noszę. Uwielbiam tą torebkę, jest moim ulubioną torebką teraz. Ja tu zawsze wkładam mój portfel. Ja mam w ogóle taki portfel z Kipling. Już nie ma tej firmy w Polsce, a jeszcze jak była, no to właśnie jeszcze z tego mam. I jeszcze mam plecak z tego, no i telefon i kamerkę wkładam tutaj i idę z tą torebeczką. Jestem taka z tej torebki ucieszona, że nie wiem, po prostu ja ją teraz biorę i lecimy. W ogóle patrzcie, zepsuł mi się statyw, tutaj to się odkręciło i widzicie, przykleiliśmy to klejem, ale chyba nic nie podziała, muszę teraz kupować nowy, bo on się cały czas odkleja. No szkoda, bo on był taki wygodny, fajnie go się tu trzymało. No, może jeszcze zostawię go i jutro może go wezmę, na razie będę bez po prostu statywu nagrywać. Hejka kochani, witam was. Ja już dojechałam do Foteksu, bo no, Patty kończy o 16:30. No to powiedziała, żebym sobie coś kupiła, sobie może coś do jedzenia słodkiego, coś może sobie wezmę, albo po prostu coś do picia, wiecie. Tak po prostu, żeby się napić. No i teraz chodzę po Foteksie i czegoś szukam sobie. W ogóle tutaj to są tak jak Ja tutaj ostatnio, jak byłam w Foteksie z siostrą, to nie w tym Foteksie, my byłyśmy dalej, to tutaj powiem wam, że tutaj jest takie fajne są farby akrylowe i bardzo polecam też, jakby ktoś był w Danii i chciał, szuka farb, po prostu jakikolwiek, to tutaj macie, patrzcie, całe grono farb. Ja mam tą farbę, różową, srebrną. Mam srebrną i jeszcze ja mam, zapomniałam, czekajcie, jaką jeszcze ja mam kolor. A, złoty, ja mam jeszcze o ten. Mam jeszcze ten złoty, dlatego ja takie kolorki wzięłam nietypowe, ale tutaj są 3 za 60 koron. No to dla mnie okej, 3 za 60 koron to się opłaca. I macie tutaj tyle tego. Tutaj w ogóle jeszcze jest więcej, ale już wykupione są, widać. No, ale bardzo polecam. Tutaj są bardzo dobre farby i Patty też je ma. Ja je mam i bardzo polecamy. Tutaj w ogóle są jeszcze, chciałam wam powiedzieć taką ciekawostkę. Tu są najgorsze zeszyty. Współczuję tym dzieciom, które tutaj chodzą do szkoły, bo tutaj mają takie słabe zeszyty. Może gdzieś tu jakiś znajdę, bo tu jest otwarty. O, na przykład patrzcie, takie kartki mają. To jest takie cieniutkie. Patrzcie, to jest takie cieniutkie, to jest takie cieniutkie. Po prostu what? My mamy takie grube, a oni mają tylko cieniutkie. I Patty też ma właśnie w pracy takie cieniutkie i mówi, że po prostu najgorsze zeszyty. I patrzcie, kochani, mają taką właśnie, taką samą alejkę, co my w Polsce. Że mogą sobie tutaj kupić różniste flamastry, cienkopisy i właśnie o tym chodzimy. Te kosztują 400 koron. What? <laughs> Bardzo drogo. Ale te też są fajne, takie właśnie jak u nas są w Stabilo chyba tak mają, tak w Stabilo mają takich tych. No i powiem wam, że patrzcie, tutaj mają, w ogóle ja zawsze chciałam mieć o na przykład te cienkopisy, o te. Zawsze o nich marzyłam, ale trochę mi było szkoda ich na nie wydać, bo nie są takie tanie. <laughs> Tutaj one kosztują 100 koron, no to nie jest najtaniej, ale tych nie polecam. Te miałam i jak ktoś by chciał je kupić, to nie polecam. W ogóle patrzcie, weszłam w alejkę słodyczy i mają właśnie, tu są my, kinderki. O, tutaj mam jakieś, tutaj te, w ogóle patrzcie, ile mają tych wszystkich. Maumi, Haribo, Haribo. Nie wszystkie chyba są u nas w Polsce, dlatego okej. Mają też właśnie Kinder. O, w ogóle te cake'i ja jadłam. One były w Szwecji, jak byłam rok temu i ja je jadłam, były dobre. Dobrze, kochani, ja już wyszłam z Foteksu i okazało się, że nie kupiłam jednej rzeczy, tylko kupiłam prawie już <laughs> na obiad już rzeczy, że sok pomarańczowy, mleko, serek jakiś tam, śmietanę, łososia. Sobie wzięłam jedno Oreo, bo sobie pomyślałam, że białe, żółte wzięłam. Sobie pomyślałam, że czarne mam jeszcze jedno, jeszcze mam całą paczkę w domu, to po co? No i jeszcze tam te ciasteczka, co mówiłam, mam takie malutkie i dwa Twixy. No i teraz czekam na Patty, bo ja się nie mieszczę, a mam mały koszyk, a ona ma wielki i ja się nie mieszczę i muszę teraz za nią zaczekać. Hejka, ja już jestem siostrzyczką.
No, hejka, hejka.
Z moją siostrzyczką jesteśmy na Nordhavn.
No.
Nad wodą sobie jeszcze siedzimy, bo już patrzę tak i mówię sobie, tak myślę, to już ostatni raz, kiedy tu jestem. Jutro już wracam. To jest jakieś niebywałe już. To jest... Ja się pożegnam z tą moją najkochańszą siostrzyczką.
No, szybko poszło.
Na świecie się pożegnamy i jeszcze spędzamy dzisiaj sobie razem dzień, ale jutro na szczęście też nie lecę rano.
<laughs> No.
Tylko 19:45 mam lot.
No, po południu, tak.
No.
Mhm.
Jeszcze pójdziemy do Desert Huset, to takie właśnie te na te szejki.
No.
Już mamy o 3 dni tam iść, ale codziennie się zmienia, że jak dzisiaj, to jutro. Ja i oby jutro. Już jutro musi być na 100%.
No.
Jesteśmy na Nordhavn, nad wodą, nad kanałami.
No i co to jest to Nordhavn, Gabrysia? No.
Kanały, na których ludzie sobie pływają.
No to nie jest tak bardzo kanały, bo tutaj jest Nordhavn, to jest taka dzielnica, trochę na północ od Kopenhagi. I tutaj macie bardzo dużo takich nowoczesnych. To jest miejsce, które się rozrasta. To jest taka trochę, jeszcze nie jest sztuczna wyspa, ale właśnie się tak rozrasta. I tu macie bardzo dużo takich wszystkich nowych inwestycji, tych takich nowych domów, tych takich nowych wieżowców. Znaczy nie wieżowców, ale biurowców bardziej bym powiedziała, bo tu wieżowców nie ma. I jesteśmy sobie nad taką zatoczką. I to jest Sandkaj, kąpielisko się nazywa. I tu po prostu macie taką wydzieloną strefę do kąpania się. Jest głęboko, bo tu jest 9 metrów, ale bardzo fajnie się tutaj pływa. Nie jesteśmy dzisiaj gotowe na pływanie, ale ostatnio tu byłyśmy. Chociaż dzisiaj jest taka pogoda, że w sumie bym się wykąpała. No, są jeszcze tutaj sauny, że można sobie tylko to karnet trzeba wykupić. I tutaj na środku, zaraz Gabi wam pokaże, jest taka wysepka. I można sobie, no, do sauny pójść, a potem skoczyć do zimnej wody.
Ja lubię.
Mhm.
A teraz przyjeżdżamy przez taki park, się nazywa Utterslev Mose. To jest, no tak jak zobaczyliście na zdjęciach, tu macie jeziorka, nie jeziorka, różne miejsca zielone. I naprawdę to jest moje ulubione, najulubieńsze miejsce w całej Kopenhadze do biegania. Tutaj jest chyba z 10 km, jak nie więcej, tras takich. Wszędzie dookoła właśnie tych jeziorek. I macie też jeszcze między domami takie małe parczki dookoła tego wielkiego parku. I naprawdę tu jest przepięknie. Uwielbiam to miejsce.
Hejka, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj już jest najgorszy dzień, jaki może być, czyli wyjeżdżam stąd, żegnam się z siostrą, aż mi jest tak przykro, powiem Wam, że mi jest tak przykro, że aż mi trochę chce płakać, bo ja tutaj spędziłam po prostu cudowne wakacje. Hejka, ja już się spakowałam, moja walizka jest tutaj spakowana i torbę też mam spakowaną, a tu kurtkę jeansową biorę i bluzę na siebie i czapkę. No bo założyłam sobie tą bluzeczkę, bo pomyślałam, że ostatni dzień, nie to, że ostatni dzień wakacji, ale pomyślałam, że wyjadę w tej bluzeczce stąd, bo no, chcę jeszcze ostatni raz przechodzić i w ogóle jest 13:28. No, a ja teraz czekam, bo Patrycja kiedy skończy pracę, bo jeszcze idziemy na, jak mu już, nie wiem czy nie mówiłam, czy nie mówiłam, idziemy na, wczoraj to chyba mówiłam, wczoraj, że idziemy na te szejki. Już od 3 dni mamy pomysł, żeby iść na te szejki. Codziennie wypada inny dzień, a dzisiaj musimy iść, bo dzisiaj wracam, no to musimy iść, musimy. Hejka kochani, ja już wyszłam z mieszkania i teraz jadę spotkać się z Patrycją na tych szejkach. Hejka, ja już dojechałam do tej, Patty już też do mnie dojechała do tej restauracji Desert Huset. To właśnie te szejki, jak już mówię o nich długo, wiem, kilka razy się powtarzam, ale już dojechałam, no i jechałam autobusem, a później metrem. Dlatego okej, i dotarłam tutaj, ale zaraz się zbieramy i niedługo też będę musiała już się z Patty żegnać.
Cześć, witajcie wszyscy z kanału Gabrysi. Tutaj wita Was Gabrysi siostra, Patty. I co my teraz robimy? Siedzimy sobie z Gabrysią, właśnie zjadłyśmy szejka. No, to jest już szejk zjedzony. Niestety zapomniałyśmy nagrać, jak dostałyśmy tego szejka, tego kolorowego, takiego wiecie, takim z ciasteczkiem na górze. No wyobraźcie sobie, że on taki był. Ale już nie jest. No. <laughs> No i co tam jeszcze? Gabi zaraz odjeżdża.
Nie chcę.
Zaraz o, ktoś tu odjeżdża.
Nie chcę.
No. Też nie chcę. Smutno będzie tu bez ciebie, nie? W Kopenhadze.
No.
Smutno, tak sobie tutaj siedziałyśmy, sobie chodziłyśmy wszędzie, jeździłyśmy na rowerach, nie?
Tak.
Po całym mieście. No a teraz Zaczyna się szkoła, nie?
Do szkoły.
Więc trzeba... Kończą się wakacje.
No.
No. U was pewnie też wszyscy, nie? No. Co tam jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj siedzimy, bo niedługo będziemy się zbierać w metro i potem zostawię Gabrysię na lotnisku i Gabrysia wraca do Polski, a ja jadę do siebie. No i co tam jeszcze mogę o was powiedzieć?
I na zajęcia na duński jedziesz.
No, ja jadę na Duński, więc też właśnie muszę odstawić Gabrysię na lotnisko, no i potem sobie pojechać.
No bo sama lecę, nie lecę z rodzicami.
No, Gabrysia leci sama, nie leci z rodzicami, sama leci do Warszawy.
Rodzice w Warszawie.
Chyba pierwszy raz w życiu zlecisz sama samolotem, nie? No.
Nigdy w życiu, zawsze z rodzicami.
Ciekawe jak to będzie, ja też nigdy nie leciałam sama samolotem, więc zobaczymy. Nie wiem jak to jest. Znaczy sama samolotem, jak byłam taka mała. W tym wieku nie leciałam nigdy sama samolotem. A no, ciekawa jestem w sumie jak to jest. Mam nadzieję, że jej nie zatrzymają, ani nigdzie nie każą się zadawać pytań czy coś. No to ciekawe, właśnie jak takie małe dziecko samo jest na lotnisku.
O mniej to...
Musisz się chyba przyczepić do jakiejś tej rodzinki <laughs> i udawać, że za nimi chodzisz, żeby nikt nie zwrócił na ciebie uwagi, no nie?
No, chyba tak.
No, znajdź sobie jakąś rodzinę, taką najlepiej jest z dziećmi, żeby nie ogarnęli, że jeszcze <laughs> jedno tam chodzi za nimi. No nie?
No, tak trzeba.
No, tak trzeba. No i co tam jeszcze powiemy, Gabi?
Smutek mnie bierze.
No, w ogóle to miałyśmy w planach nagrać odcinek odpowiadamy na komentarze pod filmikiem, odpowiadamy na komentarze.
Podbiłem mnie.
Spotkanie z Wersow okazało się porażką. No i miałyśmy odpowiadać na to i ogólnie zrobić taki filmik, ale właśnie w sumie nie było czasu i w sumie uznałyśmy, że to jest bez sensu, bo nie ma tam już na co odpowiadać. I to po prostu tyczy się wszystkich, wszystkich, wszystkich was, którzy piszą hejty czy cokolwiek złego na temat właśnie filmików mojej siostry. Po prostu odwalcie się, naprawdę, odwalcie się. Bo to jest aż przykre czytać te wszystkie komentarze. Nie myślcie, że tak sobie piszecie, bo Gabrysia może nie czyta, ale ja wszystkie te komentarze, ile tam jest, 10 tysięcy czy ileś komentarzy, ja wszystkie je oglądam. Jeżeli piszecie jakieś hejty czy coś, czy właśnie nie chodzi mi o konstruktywną krytykę, tylko hejty, to naprawdę znajduję was na Instagramie, na Facebooku, jeżeli nie macie nazwy, bo niestety większość z was, którzy piszą hejty, nie ukrywacie nazwy i łatwo jest was znaleźć. Nie chodzi tu o żaden szantaż, po prostu tak, żeby zapytać się grzecznie, po co?
I już do niejednej osoby napisałam, prawda, Gabi?
Tak.
No, no. Więc naprawdę tu nie chodzi o żadne straszenie ani nic, tylko naprawdę pomyślcie sobie, po co? Po co pisać jakieś hejty? No po co? Dziecko sobie nagrało filmik na jakiś temat, tutaj jakieś rzeczy, że będziesz się wstydzić tego za kilka lat. Co? Dlaczego ma się wstydzić? To chyba Wersow powinna się wstydzić, a nie Gabrysia, że nagrała taki filmik, bo nagrała tak naprawdę prawdę, nie?
No.
Prawdę nagrałaś. Wszystko, co jest w tym filmiku, to moim zdaniem też jest prawda. I co, że się popłakała, bo nie spotkała Wersow? No to nie jedna osoba w wieku 12-13 lat, albo i więcej, albo i mniej, by się popłakała, jak nie spotkała swojej idolki.
Jeszcze długo się na nią przygotowała.
No, jeszcze przygotowywała się na to długo. Jak sami wiecie, ona nie mieszka w Krakowie, my mieszkamy w Warszawie, w Polsce i oni niby ekipa nie mieszkają w Krakowie, więc tak naprawdę to, że przyjeżdżają do Warszawy na jakiś meetup, to wszystkie dzieci oczywiście chcą iść, więc się przygotowują, że o fajnie, są w Warszawie, nie? I to nie chodzi o to, że ona jest jakąś crazy fanką i nie wiadomo kim. Po prostu się przygotowała na meetup, lubiła ją. I co? I potem się nie udał, więc nagrała filmik sobie. Miała nagrać, jak ją spotkała i nie miała z nią żadnego filmiku nagrać. Chodziło tu po prostu o to, że jesteś na meetupie i o, Wersow, cześć, nie wiem. O to chyba chodziło, a nie chodziło o nagranie z nią jakiegoś, nie wiem, challenge'u, tak? Może, nie wiem, odpowiadamy na pytania, tak? Bez przesady, ludzie, serio. A to, że jakieś dziecko zemdlało, to myślicie od razu wszyscy, że to jest niebezpieczeństwo? Ludzie normalnie mdleją na ulicy, to co, ktoś na ulicy zemdleje i już trzeba, nie wiem, ulicę zamykać? No bez przesady. Ludzie mdleją z różnych powodów, tak nawet tak samo można z ekscytacji, nie wiem, właśnie z tego, że jest tłum, bo komuś zabrakło powietrza, ktoś ma jakąś chorobę, no naprawdę, ludzie mdleją z różnych powodów. I wydaje mi się, że większość tych, co pisała te komentarze, nigdy też na koncercie nie była, bo na ilu ja koncertach nie byłam, zawsze się jakaś karetka musiała przyjeżdżać, bo ktoś tam mdlał. Albo kogoś wynosili, bo ktoś właśnie zemdlał, więc to się normalnie dzieje. Więc też nie rozumiem, po co tyle hejtów. I teraz pewnie na mnie będą hejty, no ale trudno. Musiałam się jakoś wypowiedzieć na ten temat, bo jest naprawdę czasami irytujące wasze zachowanie. Chodzi mi tu właśnie o tych wszystkich komentujących. I wiadomo, że jest jakaś konstruktywna krytyka, że coś jest że coś tam źle nagrałaś, coś bez sensu, coś, wiecie, ona ma 13 lat, więc mnie możecie hejtować, no ale nie dziecko 13-letnie, bez przesady. I to nie jakieś ten, najlepsze w ogóle jak piszecie, ty głupia, ty taka, ty owaka, po co? Szczerze, po co? Nie macie swojego życia, nie macie szkoły, pracy, naprawdę, zajmijcie się. Zajmijcie się. My te komentarze czytamy tak dla beki, a tak naprawdę Gabrysia się nie przejmuje tym.
Po co?
Po co się przejmować? Wiadomo, że to, że czytasz komentarze, nie znaczy, że się tym przejmujesz. Wiadomo, że trzeba zawsze w sumie znać moim zdaniem opinię innych, opinię tego, co ludzie myślą, nie? A tak bez sensu dawać łapkę w dół albo wyżywać się, bo jest dziecko młodsze. Naprawdę. To tak jakbyście w szkole się wyżywali na jakiś dzieciak z młodszej klasy. No. Więc kończę wywód. To taki na sam koniec właśnie pobytu Gabrysi u mnie i stwierdziłam właśnie, widząc te wszystkie komentarze, złe, dobre, fajnie właśnie, że też piszecie miłe komentarze, bo to naprawdę jest motywujące i wszystko to, co się dzieje na tych filmikach, to tak naprawdę jest sprawka Gabrysi. Ona wszystko nagrywa, wszystko montuje, wszystkim się zajmuje. No. Więc właśnie, tak tylko po prostu czasami starsza osoba musi podjąć głos. No.
Ja w ogóle tak mam tą walizkę, torbę i jeszcze taką czarną, długą torbę, tylko Patty ją ma w koszyku, bo no ciężka trochę jest. A tak jak idziemy razem, no to może mi tam pomóc, ale widzicie, ja jestem przygotowana.
No.
Udało mi się zmieścić, chociaż miałam 4 pary butów.
A, no widzisz?
No i było
A wszystko to w bagaż jaki?
podręczny.
No.
My już dojechałyśmy na lotnisko, Pat mnie zaraz zostawia. Ja lecę do Polski, tyle wzywa, L. No i nie jest mi fajnie, bo pamiętam, że tutaj najlepsze wakacje spędziłam. No, tak jak już wcześniej mówiłam, że się popłakałam, no to teraz mi też jest przykro, ale szkoła wzywa. Jak to się mówi, szkoła wzywa.
No. Ja już też będę musiała się z Gabrysią żegnać, bo tutaj chyba dalej już nie można. To już będę musiała się z tobą pożegnać. Jesteśmy już na lotnisku. Na razie do was. Resztę filmu Gabrysia sama będzie nagrywać. No i pokazywać, jak to jest samemu lecieć samolotem. No, trzymajcie się.
Hejka kochani, ja już jestem na lotnisku. No i teraz czekam na swój lot, aż mi pokażą, gdzie jestem, po prostu gdzie bramki. Ja w ogóle przeszłam, jak już mówiłam, lecę sama samolotem, nie, rodzice na mnie po prostu czekają w Warszawie. No i ja po prostu przylecę do Warszawy 21:10. W ogóle ta maska wygląda tak śmiesznie w tej masce, jak taki orzeł. W ogóle ona jest trochę większa i spada mi, ale mi się podoba, że tutaj jest Vogue. No i przeszłam w ogóle przez bramki, wszystko tylko mi w ogóle zatrzymali, bo mam perfumy, jak już mówiłam, mojej mamy. I no sprawdzali, co to jest, no bo wiecie, no tak dziwnie trochę, sprawdzali patyczkiem. No i wszystko przeszło git, jestem, po prostu teraz czekam Aż otworzą po prostu bramki i powiedzą mi, gdzie ja mam iść, bo na razie czekam takiej tutaj największej, takiej, gdzie można wszystko kupić, perfumy, alkohol, też słodycze, czekam tutaj właśnie. No i teraz za 4 minuty w ogóle, tak, za 2 minuty powiedzą mi, gdzie ja mam iść, do którego gate'u. No i teraz czekam po prostu sobie, już jestem po prostu gorąco strasznie tu jest i jeszcze w tej maseczce, jeszcze te maseczki są takie, że słabo się przez nie oddycha, ale trzeba, no co tu zrobić. I już trochę tęsknię za siostrzyczką, jeśli to oglądasz, to pamiętaj, że będę do ciebie dzwonić, do siostry będę dzwonić, pisać. No, będziemy dużo rozmawiać, żebyśmy po prostu o sobie nie zapomniały i żebyśmy się po prostu dalej byli dla siebie bardzo dobrymi siostrami. No, na pewno jeszcze z nią dzisiaj będę rozmawiać, bo już rozmawiałam z nią, powiedziałam, że już przeszłam przez bramki, wszystko, tra, ta, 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 porozmawiałam z nią i z mamą też cały czas rozmawiam. No, moja mama w ogóle teraz poszła na zebranie, bo dzisiaj mam zebranie w szkole, a że mnie dzisiaj nie było na rozpoczęciu roku, no to zebranie jest i... No i teraz czekam, aż po prostu otworzą te bramki i będę wiedzieć, gdzie ja mam lot. Dobra, kochani, ja już widzę swój lot, zaraz wam przybliżę. Szybciutko Warsaw A18, dobra, to idę, w ogóle 19:45, Warsaw i A18, dobra. Hejka, kochani, ja już doszłam do mojego gate'u, czyli A18, tak jak mówiłam, pokazywałam na tej, no tam. No i teraz czekam do 19:15. Zamykają bramki. Boże, tutaj troszeczkę przepraszam was, że zdejmuję maseczkę, ale strasznie mi się źle mówi. Nie można tak zrozumieć, ale tak będę, o tak może. W ogóle muszę cały czas, nie powinnam zdejmować. O 19:45 mam wylot, o 21:10 dolatuję, a bramki zamykają o 19:15, dlatego spoko, spoko, spoko. No, strasznie nie, jest mi źle z tym, jak już kolejny raz powiem. No przepraszam was, że się tak powtarzam, ale no trochę mi jest tym przykro. Jak mówicie, patrzcie, sama lecę, samiutka. Wiem, że możecie tak dziwić was to, jak to 13 lat, ja mam 13 lat, ale to samo tak, lecę sama, bo ja lecę lotem, a lot może mieć od 13 lat, już można latać samemu. Tak jest u nich w regulaminie, w innych lotach nie można, a w tych można. Dlatego mówię, spoko, no okej, dobra, no to okej. I teraz właśnie czekam, <laughs> aż właśnie otworzą już bramki. Hejka kochani, przepraszam, że nie nagrałam już w samolocie, bo po prostu jak leciałam samolotem, to cały samolot był Polaków i jak ja tylko coś bym powiedziała, to ja byłam taka Dobra, już trochę się wstydziłam nagrywać, bo jeszcze koło mnie siedział Polak i tym bardziej, a w ogóle jak nie, no, już jest drugi dzień, w ogóle zapomniałam w ogóle nagrać, przyjechałam, było sushi, rodzice mnie powitali, chciałam trochę z nimi spędzić czas, dlatego trochę nie nagrałam, chociaż mogłam, ale już nie nagrałam. No i dzisiaj pierwszy dzień szkoły, zaraz nagrywam back to school dla Was. Pokażę Wam, jakie książki mam w tym roku. Mam ich dużo, powiem Wam, że mam więcej ich niż w tym wcześniejszym, w szóstej klasie. No i chcę Wam to wszystko pokazać. W ogóle patrzcie, przyleciałam i patrzcie, obudowę sobie włożyłam na zegarek. Ładnie wygląda. I mi się teraz nie boję się o zegarek, że mi się porysuje. Teraz to dopiero mogę z tym zegarkiem chodzić na tańce, też już byłam na tańcach. Wszystko Wam opowiem w Back to School, jak u mnie pierwszy dzień szkoły wyglądał. Wszystko Wam opowiem w Back to School, dlatego wyczekujcie, a ja kończę tego vloga i po prostu widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!